Hej! To ja. Kogo mam wybrać? Dobra, wezmę gościa. Gość wygląda jak Nick. No i zobaczmy, co tutaj się zadzieje. Na live w to grałem. Trochę. Już no, wiem, jak trochę rzeczy tutaj zrobić. Aha. W tej stacji będziemy kupować sobie przedmioty, itemy i tak dalej. Mhm. Hello Guest, witam. On się boi wszystkiego? To nie jest chyba nick. Okej. Zakładam okulary, no i mamy grę. Idziemy tak. Dobra, już znam drogę. Uwaga, ogólnie na dwadzieścia subów <laughs> będę zachował transmisję z live'ów. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, byłoby, byłbym bardzo wdzięczny, gdybyś zasubskrybował mój kanał. I byłoby mi też bardzo miło. Cieszyłbym się. I jeżeli podoba Ci się taki content z Hello Neighbor, które jest, którego jest u nas najwięcej, to możesz subskrybować. I wtedy dostaniesz transmisję z każdego live'a. Okej. Ten se schodzi, tam walnął piorun. Dobrze. Jak wszystko to wygląda? Czemu w sumie to zostało zmienione? Ale ogólnie nigdy nie miało powstać Hello Neighbor dwa. To miało być od początku Hello Guest. Czytałem o tym, ostat-, o tym ostatnio w artykułach Tiny Builda. No i to, to ja, ja gram teraz w Hello Guest. Pre-alpha, w sensie to już, już wolę mówić na to Hello Guest, bo to jest, to chyba nie, to raczej nie jest Hello Neighbor. To, że Neighbor, Neighbor chyba się w ogóle pojawił w tej części. To będziemy potrzebowali, bo ja chyba będę musiał to sfuzować z czymś. To też i to. I weźmy do ręki klucz. To ja chyba wiem, że ten klucz musi być do takiej furtki jednej zablokowanej. Okej. Dużo wiem o tej grze, bardzo. Kiedyś dużo w nią grałem, a w niej dużo czasu. pięć godzin. Ale to będzie mój pierwszy raz, kiedy będę starał się naprawdę ją przejść.
Okej. To tu mam... Jakie mam przedmioty? To otworzę. Otwórz się. A, jest. Walnę to tu. Dobra. Będę potrzebował kilku przedmiotów. I teraz oczywiście po nie pójdę. Trzy minuty dopiero odcinka minęły. To całkiem sporo. Hello Guest. Tutaj chodzą takie małe śmierdziele. Dobra, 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 dobra. Okej, do sklepu już bym chciał, ale shift się jeszcze nie może, nie skończył nawet. Okej, pierwszy odcinek z Hello Guesta będzie wchodził na, nasz, na mój kanał. Oczywiście najpierw wejdzie alfa jeden. A, to nie tu. Tutaj będzie... Będę musiał tutaj fuzować. Okej. Okay. No, bardziej... Okej, jak... Dobra, jak tutaj wejść? O. O, jestem. Zabieramy. Mamy generator. I uciekam. Wait, nie no. Już mamy. No dobra, co mogę wywalić? Tego na razie nie potrzebujemy. Nie, tego. To potrzebujemy. I teraz ile mi shifta zostało? Dużo jeszcze mam shifta, dużo mam jeszcze shifta. Dobra. Muszę otworzyć tamte drzwi generatorem. Ale gdzie się ten generator podpinało? Chyba tam gdzieś za budynkiem, no nie? Po, tak, po tych światełkach, tak jak było kiedyś na live. Boże, jak ja dawno w to grałem. Okidoki, to tu. To pójdzie tu.
Nie no, nie będę marnował generatora na razie. Potrzebne byłoby mi jeszcze jedno. Dlatego na razie pójdę się zabić. Okej, hello guest, hello guest, guest, guest. Yep. Tak, dokładnie tak powinienem zrobić. Wtedy go to store. O, yo, tysiąc. Tysiąc, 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 tysiąc. Generator mam. Kabla nie mam. Kabel to podstawa. To będę potrzebował. Baterie. Nie, kamery nie, na razie. To gaśnicę. W sumie gdybym zrobić tak, że... Nie, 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 stop. A, myślałem, że doda do mnie. Dobra, mamy to otwarte. Już. A ja głupi jestem, kamery nie kupiłem. Pomyślałem, że nie jest mi potrzebna. Jakim ja dałem? Ja, ja mam downa naprawdę. Okej. Ale ja kabel jeszcze kupowałem. O nie no. Nie no, bez kitu, że mi kabla nie dodało. Dobra. Nie, ja mam tego dosyć. O, gest. O, nie, mam kabel. Mam kamerę, ale nie mam czym monitorować. Nie wiem też, gdzie to jest. Dobra. O, już dostaję prawie, już zawału, słuchać bicie serca, zawał. Zawał zaraz będę miał tutaj chyba w tej grze. Bo ten kruk mnie tutaj nawiedza. Głupi kruk. Nie lubię kruka. Co było chyba, że trzecie, muszę teraz przekręcić. Drugie. Pierwsze. I ostatnie czwarte. Muszę to zabrać teraz. Chyba. To i to. Ale to. I mam dwa kable. To, to, to.
No kurde, krukeł. New save escape. Dobra, bo ja tutaj za chwilę na zawał zejdę. Jest gorzej niż ja przed chwilą. Baterię mam. Leave me alone, kryk. Krukeł. Dobra, potrzebuję mieć double jumpa. Double jump. Double jump. Dobra, fuse'a zrobię już w przyszłym odcinku. Czekajcie na niego. Mam nadzieję, że będziecie czekać. Dziękuję, widzimy się w przyszłym odcinku.